dwudziestego szóstego maja to szczególny dzień, bardzo ważny dla każdej mamy, ale myślę, że jeszcze bardziej dla każdego dziecka, niezależnie od jego wieku, czy to będzie okres przedszkolny, szkolny, czy czas dorosłości. Ten dzień przywołuje osobę bardzo nam bliską, kochaną mamę. Niestety czasami tak bywa, że już tej mamy nie ma pośród nas. Chcemy w tym dniu pamiętać w modlitwie o mamie, a żyjące otaczać także życzliwością, też darem modlitwy, ale dobrym słowem, wyrazem wdzięczności za to dobro, które otrzymujemy od mamy, za tę troskę i miłość. Nawet jeśli już nie jest razem z nami, nie mieszka z nami pod jednym dachem, to jednak myślę, że zawsze zawdzięczamy jej bardzo wiele. Dlatego też chciałbym wszystkim mamom dzisiaj złożyć serdeczne życzenia i prosić tę mamę, naszą patronkę, Matkę Bożą Rokitniańską, o szczególną opiekę nad każdą mamą, która przyniosła nam w darze życie, to życie biologiczne, fizyczne, ale także duchowe i wszelkie dobro, które otrzymaliśmy. Niech nam żyją długo i szczęśliwie.